A tu dzisiaj też tak na warsztat taki nietypowy filmik. A mianowicie jest do sprzedania opryskiwacz Kaspol czterysta litrów, dwunastometrowy. Badanie, badanie było rok przy dwa dwadzieścia jeden było robione. Pompa nowo, bo są kupowałem. Pra-, e, prawdopodobnie Barogmo w tamtym roku, bo, nie, bo ta starość nie, po prostu nie dawała ciśnienia. Jest do sprzedania pług podorywkowy, jakby kto był zainteresowany. Bo ja pamiętam, już chyba dziesięć lat nieużywany. Kołko chyba jakaś jest, może się znajdzie, ale nie obiecuję. I co tam dalej mamy? Dalej mamy jeszcze słynną sadzarka konno. Może do sprzedania, a może i nie. Tu mamy jeszcze za przewrocarka. Tych dwóch gwiazdów nie wiem. Nie pamiętam, żeby były. To do sprzedania mamy. I za płotem stoi jeszcze kos. Też już chyba ze trzy lata nieużywany. O, jak nie lepiej. Może komuś się przyda. Może nie. Szkoda mi na złom wywieźć. Choć złom w cenie teraz jest. I prawdopodobnie jeszcze może ta, ta czwórka będzie. I tamta przewozarka konno. To też jest do, jakby kogoś interesowało, do sprzedania. A jeszcze nawet tabliczka jest. No, także na razie tyle. To tak dzisiaj przy okazji takiego dnia wolnego to te maszyny są na sprzedaż. Dzięki, na razie.